Czereśnie jak?
Summit 9, Techlowan też. Cześć. Rynek hurtowy Bronisze, 3 rano. Truskawek jest na rynku bardzo dużo. W zasadzie sprzedaje się po 8-9 zł bardzo ładną truskawkę. Mi się udało sprzedać ładną, grubą malwinę po 11, natomiast towaru jest dużo. Towar jest słabej jakości, jak twierdzą plantatorzy, będzie wysypywany na skup. Cześć, jesteśmy na rynku hurtowym w Broniszach, niedziela, 8:34. Stoję w alejce z jabłkami i czereśniami. Na początek stanowczo Wam odradzam przyjechać tu dzisiaj z czereśniami, bo rynek jest nimi dosłownie zawalony. Niektórzy oddają nawet poznańską po 4 zł. Generalnie cena transakcyjna to jest około 100 zł za klatkę. Mi się udało sprzedać techlowana w bardzo grubym kalibrze po 9 zł, ostatniego po 8,66, także tragedii nie ma, ale szału też nie ma. Druga sprawa, jeśli grupy kupują po 8 zł bez limitu, jak na razie to naprawdę nie warto psuć sobie głowy, nerwów i czasu, żeby przyjeżdżać na rynek hurtowy. W truskawkach był też zastój w nocy. Sprzedawano, oddawano ładne owoce nawet po 7 zł za łubiankę. Teraz powiedzmy ten towar troszeczkę zszedł. Cena natomiast jeszcze nie zdążyła wzrosnąć, ponieważ nowi, świeży dostawcy ze świeżym towarem wciąż dojeżdżają. W dobrej cenie pojawiają się pierwsze polskie borówki po 5 zł za 125 gram. Maliny w dobrej cenie 80-100 zł paletka pierwsze odmiany, ale to jeszcze są spod osłon. Generalnie niedziela to jest specyficzny dzień, specyficzny kupiec i specyficzny handel. To jest, jak wiecie doskonale z własnego doświadczenia, rynek hurtowy to jest loteria, a niedziela to jest taka loteria w loterii. Albo się uda, albo się nie uda. Ja wracam do domu na szczęście na pusto, natomiast wielu na przykład z truskawką, co widziałem obok mnie, ludzi zrezygnowało w nocy ze sprzedaży, bo towar był słabej jakości i można powiedzieć, że się rozpływał na samochodzie. Podłogi były czerwone, więc zdecydowali go dzisiaj wysypać w kisteny na skupach na PW. Na razie to wszystko. Następnym razem, gdy będę z jakimś towarem, będę Wam takie krótkie relacje zdawał i zapraszam do subskrybowania kanału Między Rzędami. Cześć! Moi drodzy, jak to ma być dobrze, jak mamy na alejce naczepę z francuską czereśnią, drugą naczepę z węgierską czereśnią, mamy węgierskiego debracena w sprzedaży.
Ceny porównywalne do naszych, nawet nieco niższe. No nie jest ciekawie, nie wygląda to ciekawie.